Cześć, witajcie. Z tej strony LanKiz. Dzisiaj jesteśmy na Wielkim Jeziorze, gdzie już kiedyś łowiłem okonie. Jak widzicie, dzisiaj jestem w woderach. No i co, mam ze sobą spinning oraz leciuteńki spławik żywcowy właśnie typowo pod okonika. Będę miał dżdżownicę i zobaczymy, co uda się złapać. Trochę wieje, ale mam nadzieję, że jakoś bardzo nam to nie przeszkodzi, więc zapraszam Was do oglądania. No, tak samo jak naprawdę bardzo spadł tutaj poziom wody i też przepraszam Was za szumy, bo tam jeżdżą motocykliści, czy jakieś kładowcy. No i też może dosyć silnie wiać, niestety. Nie myślałem, że będzie aż tak wiało. Ale najpierw spróbujemy na tego robaczka, na lekki spinning, bo zauważyłem, że y, mam poplątany zestaw na jednej z wędek y, do właśnie do tego spławiczka. A tak jak będzie on bardzo potrzebny, to po prostu potem go użyję. Mamy takiego małego robaczka. Yy, ciężarek jest, o tu jest mini okonek, tu płynie. Ciężarek jest do zero przecinek sześćdziesiąt grama. No i zobaczymy, czy coś uda się wyciągnąć, bo to może się okazać jedną wielką niewiadomą. A tutaj właśnie jakieś okonie zaczęły ganiać. No nie, był. Nie wiem, czemu się nie wpinają. A tam po drugiej stronie tak samo ktoś przyszedł pospinningować. Jest dzisiaj dosyć zimno, ale Jakoś, jakoś tak bardzo w woderach tego nie czuję, więc o tyle dobrze. O, siedzi, zobaczcie to. I to nawet, dobra, nie, może nie gigant. Zobaczcie. Taki maluszek. Wow. I dzisiaj łowię je do rozlewiska, więc z takimi nawet idziemy, żeby potem na późniejszą jesień, a nawet zimę łowić ryby nad takim rozlewiskiem. Więc nawet z takimi okonitkami idziemy. No i co? Właśnie łowimy je do rozlewisk. O, był strzał. I siedzi. O, ładniejsza, zobaczcie to. Siedzi troszkę większy. O, dobrze, może z tym trochę większym to nie to trochę przesadziłem. Zobaczcie. Taki maluszek. Jakby tutaj jakby coś go atakowało. O, siedzi, zobaczcie to. Siedzi. Jest, zobaczcie. Taki okonitek. Wiedziałem, że jak zmienię na robaczkę i tu przyjdę, to się zaczną efekty. Taki oto okonitek. Tak samo jestem ciekawy, kiedy zobaczycie ten film, bo sam o tym nie wiem, czy zostawię go na zimę, czy wypuszczę jakoś teraz, czy uda mi się w ogóle zgrać te pliki, które właśnie mam tutaj na kamerce. Bo będę robił to pierwszy raz. A już nieraz dostawałem nerwicy od robienia takich rzeczy. O, tu ławica takich okoni, które mogły mi wziąć, ale trudno. No nie wiem. Ogólnie powiem wam, że ta Wyprawa będzie dobiegała powoli, o kurde, w dziurę wpadłem, końca, bo teraz założyłem sobie obrotóweczkę. No i zmieniłem kijek, bo tamtym jak miałem tą żyłkę, to powiem wam, że rzucanie to była tragedia. Musiałem zmieniać zestaw no dobre parę razy i z czego już za czwartym razem, jak od razu chwilę po zarzucie mi się tak stało, to stwierdziłem, że to pierdzielę i zacznę po prostu łowić na większego już okonia lub szczupaka. Zobaczymy, czy tak się uda coś złapać, kto wie. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale ta decyzja okazała się idealnie trafną. Patrzcie to! Czułem, jak mi coś lekko bije i zastanawiałem się, co to, czy to ryba. Nie wiem, czy widzieliście na nagraniu. I w końcu to zaciąłem i zobaczcie. Taki okonek na obrotóweczkę. No to na tego robaczka nie byłem w stanie, a tu na obrotóweczkę. Szybciusieńko taki okoneczek, no najmniejszy, wiadomo. Ale jest. Już czwarty, jest jeszcze jeden, no i będzie dobrze. Już powoli się ściemnia. Ja będę mniej więcej tak, no prawie przed zmrokiem. No jeszcze postaram się. Może uda się złapać, nie wiem, jakiegoś szczupaczka czy coś. Zobaczymy. Na taką małą obrotówkę to wszystko może wziąć. Ajajaj, miałem rybę za tymi, za tymi krzakami. No już się drobnica rozlazła. Zobaczymy, czy jeszcze raz coś zaatakuje, ale wiadomo, raczej okoń. Jest! Przy samych tych, zobaczcie. Walnął. Wow, ten to jakiś bardziej czerwony. Zobaczcie. Oj, się wypiął. Stoi sobie tutaj. Fajny okonek. Mam już trzydzieści pięć procent baterii w GoPro, a nie mam drugiej, <laughs> więc trochę lipa. A mam nadzieję, że jeszcze coś siądzie ciekawego.
Siedzi, zobaczcie. Jak kupy nagle zaczęły bardziej atakować. Ten troszkę większy od poprzedniego. Już mam nawet katar, wam powiem. I zauważyłem, że tam znowu coś się zaczęło rzuca, rzucać. Nie wiem, czy to one jakoś dużo bardziej wolą tą obrotówkę niż te gumki, czy, czy to taki zbieg okoliczności, że zaczęły brać nagle. Nie mam pojęcia. O, patrzcie, widziałem, jak mi przyfasolił. Taki dużo mniejszy, ale długi. <laughs> Zobaczcie to. Jednocześnie biedaczek, trzy kotwiczki. Niemożliwe. Pierwszy raz mam taką sytuację. O, zobaczcie to. Nie, ładniejsza ryba była. Kur... To mógł być ładny okoń, bo już szczupak.
Oprócz tego uderzenia w drugim miejscu obok wzięła przepiękna ryba, której się nie spodziewałem.
Ludzie, jest szczupak! Zobaczcie to! Mam szczupaka! Jest! Rzuciłem, bo zauważyłem, że okonki się rzucają. Wow! Zobaczcie to! Udało się! Mały szczupaczek! Ja nie mogę! Też się prawie zapiął za trzy kotwiczki, ale jaja! I on w ogóle ma w pysku jakąś małą rybkę. Ale jaja! Tylko że problem jest taki, że on jest w ogóle chory. Zaraz wam go dokładnie pokażę i on jest po prostu chory. Ma na sobie te takie pasożyty, które były u mnie w stawie. Więc raczej nie będę go brał, a chciałem go wziąć do... Znaczy chciałem wszystkie ryby wziąć do tego. Wow, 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 wow. Do tych rozlewisk, ale nie chcę tam zapędzić żadnego choróbska. Ale no nieźle, mały szczupaczek. No dobra. To ja tylko z nim zapozuję i go wypuszczam. No i zobaczcie, taki mały szczupaczek. Nie, oczywiście nie będę go brać, no bo ma te małe, są te argulusy czy jakoś tak, pasożyty. Tutaj się po prostu wyleczy u siebie. Taki mały pistolecik. Ach. Powiem wam, że jestem szczęśliwy. Dawno bardzo nie złapałem żadnego szczupaka. Naprawdę. Więc taki to jest niesamowity. Jeszcze wziął jak okoń i myślałem, że to okoń, dopóki go na powierzchnię nie wysunąłem, bo wtedy zaczął już trochę lepiej walczyć. Oczywiście brzuszek ma, bo one tutaj są naprawdę przejedzone. Przepiękny szczupaczek.
Ło, przepiękny szczupaczek i co ciekawe, powiem wam, czy moja kamerka przetrwała, bo nie wiem, czy GoPro jest wodoodporne, raczej tak, więc wsadziłem je do wody. <laughs> Przynajmniej mieliście fajne ujęcie. Tutaj są okoniki, jeszcze mam chwilę, więc łowię, może się uda złapać w ogóle wielkiego szczupaka, kto wie. No, bateria mi się już kończy, o dziwo jeszcze mój tata nie przyjeżdża. I powiem wam, że był tutaj taki gościu, nie wiem, trochę starszy ode mnie, może nie wiem, szesnaście lat. No i po prostu spławik mu tam gdzieś utknął wcześniej. No i po prostu pomogłem mu wyciągnąć i dostałem takiego woblerka w zamian. Podziękowałem, nawet mu powiedziałem, jak mój kanał się nazywa, bo no jak idzie z GoPro, no to mo- można się zorientować. Dostałem takiego popper, ja nie wiem jak to się nazywa. Wolę dużo bardziej karpiować niż spinningować, a przynajmniej zaczynam karpiować. A wy tutaj stoicie, ale jak wam rzucę woblerka, to nic wam się nie stanie. No i zobaczymy, może jeszcze coś siądzie. Po tych jak tutaj się przejdę i tu, no to już będę kończył.
Dobra, cicho. No i wypuszczamy takie okoneczki wszystkie. Drugi, trzeci, czwarty, o, a jednak piąty i szósty. I to chyba tyle. Tak.